Cześć, jestem Jarek.
A ja Magda.
I razem, nie tylko razem, robimy kanał AV iT.
Platformę medialną dotyczącą najnowszych technologii profesjonalnego audio-wideo.
Zobaczcie, jak ona wygląda. To już 88. wydanie AV iT News. Zostańcie z nami.
Użycia prądu
Witam na podcaście Technologia AV IT.
Jestem związany z branżą elektroniki prawie 30 lat.
Bardzo dobrze się czuję w waszym studio.
Niektórych rzeczy nie da się po prostu powiedzieć prosto.
Każdy jest nowy.
I oto stało się. ISE Barcelona 2022 Integrated Systems Europe, czyli ISE 2023 2024 ISE. Dzień dobry, Sharpneck Competence Days, BX Media Show, Show and Tell Spin, czyli wiosenne spotkanie projektantów instalacji niskoprądowych.
Spin Extra.
23 marca w krakowskim Kinie Kijów odbył się po raz pierwszy Kraków Gaming Festival.
Najwyższy czas, aby pokazać właśnie teraz kobiecą stronę ProAV.
Witam serdecznie. Kanał AV iT w drodze.
Czym jest Patch Lab?
Każdy rok, każda edycja jest skupiona na innym temacie. W tym roku temat e-kontinuum.
Witajcie w kolejnym odcinku Lab AV iT. Dzisiaj na warsztat bierzemy monitor NEC Multisync E274FL.
Matrox Luma.
Większy od tego tutaj projektora.
Znajdujemy się w Warszawie w showroomie New Line Interactive.
Ustawić sobie.
Witam Was w tych nietypowych okolicznościach, tuż zaraz po konferencji Apple Far Out. Ze mną są Mikołaj, Patryk
i Szymon.
Macie w domu stary komputer i nie wiecie, co z nim zrobić? W prosty sposób możecie zamienić go w Chromebooka.
Światło jest bezwzględnie najbardziej istotnym elementem, jeżeli mówimy tutaj o produkcji obrazu.
Ale to nie wszystko. Potrafimy i możemy jeszcze więcej.
Zapraszamy do współpracy.